Witajcie kochani. Po tej stronie ekranu wita Was y, niezmiernie miło, niezmiernie entuzjastycznie Marcel Wypiór. A co za tym idzie? Za tym idzie kolejna dobra informacja, ponieważ startujemy dla Was z nowym cyklem filmów w naszym Domu Kultury, czyli Muzyczny Kącik Marcela. Będą to wywiady z artystami, takimi jak rzeźbiarze, plastycy, muzycy i wiele, wiele innych. Ale zanim to nastąpi, mamy do Was ogromną prośbę. Piszcie w komentarzach pod tym filmem, jaki, z jakimi artystami chcielibyście się spotkać w naszym Domu Kultury. Wirtualnie oczywiście, ponieważ odcinki będą online, specjalnie dla Was, tak byście mogli sobie przewijać od początku do końca i oglądać kiedy chcecie. Zatem czekamy na Wasze komentarze. Muzyczny Kącik Marcela już niebawem. No i póki co, no właśnie, czekamy na Twój, Twój oraz Twój komentarz, z kim chcielibyście, abym przeprowadził wywiad. Póki co, miłego dnia bądź wieczoru. Bye bye!